Witajcie, witajcie, hejsan. Tutaj tym razem szwedzka gazeta, en svenska tidning. I tutaj mamy tidningen i mamy tutaj Mälare, Mälaröarnas, strasznie trudne do przeczytania nawet dla mnie, Mälaröarnas Nyheter, czyli tutaj chodzi o ten rejon jeziora, takiego dużego jeziora, który jest na południu Szwecji. Ono się nazywa Mälaren, to jezioro, to jezioro i to stąd jest ten czasownik. Mälaren to jest takie jezioro, które przylega właściwie niemal do, właściwie przylega do Sztokholmu od zachodu, a potem rozpościera się na dosyć dużych, więc cały ten region, więc to jest gazeta regionalna, ale region jest duży i w zasadzie większość miast się wokół tego kręci, więc to jest gazeta trochę lokalna, ale nie tak do końca. No i Nyheter to oczywiście nowości dosłownie, czyli wiadomości, no, nowe rzeczy. Tutaj mamy takie Nortiums förfallna lokaler allt ska rivas. Bostäder ersätter parfymer. Tak, czyli mamy mm, dzielnice mieszkaniowe, tak, bostäder albo miasta do miasta sypialnie, zastępują perfumy. Że w dawnych fabrykach perfum organizuje się, słuchajcie, organizuje się mieszkania. I co tu jeszcze? Den gamla parfymfabriken nära Ekerö centrum inte bara påminner om dåtiga lukter utan är även en tristsyn. Men det ska bli ändring på det för att ett par år sätts spadarna i marken, i marken, przepraszam, för byggandet av några hundra lägenheter. För att göra det krävs en detaljplan som är på gång. Om innan lägenheterna börjar byggas räknar kommunen med att ägaren av de gamla fabrikslokalerna ska riva hela rasket. Tak, czyli to nie dotyczy tylko miasta Ekerö. Ekerö pisze się Ekero, tylko to ostatnie O ma umlauta. Tak? Nie tylko dotyczy to starej fabryki perfumów, dawnej fabryki perfumów w Ekerö, gdzie buduje się mieszkania komunalne, tylko w innych fabrykach też się buduje mieszkania komunalne. Myślę, że mieszkańcy nie zauważą różnicy, ponieważ dzisiaj najmodniejszy styl budowa- budownictwa to jest budynek na, to jest budowanie na styl fabryki, a więc w sumie mieszkania są budowane na osiedlach mieszkaniowych też na styl fabryczny, to znaczy naśladujący dawne zakłady przemysłowe. Żeby nie były takie nudne kostki, to się buduje w tak zwanym stylu fabrycznym.
Co tu mamy jeszcze? En av färjorna byts ut tillfälligt. Kan skapa kö i rusningstid. No zobaczmy, co to jest. Under två månader en av färjorna som trafikerar Öckerö Slavsta på översyn. Under tiden sätts en annan färja in. Det tar något färre bilar och Trafikverket har gått ut med information om att den kan skapa köer under rusningstid. Mamy rozmaite przetasowania związane z tym, jak färjorna, czyli promy, nie, tutaj to jest, en av färjorna, czyli promy będą nowe tutaj przeznaczone, a poprzednie są pod właśnie undervisning, można tak powiedzieć, tak? Czyli czy, czy, do, czy na pewno działają i tak dalej. O, Szwedzi kochają te takie czerwone domki, prawda? Nawet jak, dlaczego one są czerwone? Dlatego, że w kopalniach żelaza, na przykład Falun, wydobywa się taki, jakby jako produkt uboczny jest taki barwnik czerwony, który nazywa się właśnie od tej kopalni Falun, nazywa się Falunröd, czyli czerwone, czerwony faluński. I w związku z tym bardzo często domy są barwione w tym. Podobno ma się za kilka dekad skończyć ten barwnik, ale już wiedzą, jak robić sztucznie ten podobny. Ale to jest stąd ten charakterystyczny kolor tak wielu budynków w Szwecji. Varför öppnar inte det nya bron? Tak, czyli widzicie, że te wiadomości, właśnie te malarańskie, są bardzo mocno związane z tym jeziorem, życiem tego jeziora, dlatego że ten transport wodny, on jest bardzo istotny. On przerzuca ludzi z jednych miast po jednej stronie jeziora do innych miast po drugiej stronie jeziora. Także bardzo fajny, też taki szwedzki sposób myślenia, taki właśnie bardzo milieu, taki o małej ojczyźnie związanej z ekologią, w tym przypadku z jeziorem. Tu mamy właśnie Varför öppnar inte det nya bron, czyli dlaczego się nie otwiera nowego mostu. Tak, tutaj mamy. Um, För ganska exakt år sedan kom de sista delarna av den nya Tappströmbron på plats. Sen dess har, det har det inte hänt så mycket och nu undrar många när bron kommer att öppnas. Det är en solig förmiddag vid Tappström. Det värsta rusningstrafiken har lagt sig, sig med fordon kör långsamt på grund av de avspärrningar och jag, o, nie znam tego słowa, jagarbeten, nie wiem co to jest, są jakieś tam in, prace nad, nad czymś, dziwne słowo, sen, som sen längre av en del de Mela, Mälarenbornas Okej, okay, ale co to jest? No, Tekniska utrustning som inte fungerar handlar om teckningen i bromsöppningsbara delar som inte uppfyllt Trafikverkets krav. Słuchajcie, u nas to by powiedziano po prostu, że korupcja, a tam po prostu jeżeli most się nie buduje, to, to raczej przyczyną są techniczne rozmaite rzeczy, co jest nietypowe dla tego miejsca i co trzeba uwzględnić i co trzeba zmienić. Region Stockholms ansvar ligger i att tillhandahålla kollektivtrafik i tillräcklig omfattning, vilket vi idag anser att vi gör. Därutöver medverkar vi just nu till en förbättra framkomligheten för busstrafiken. Chcą zrobić ekspresbussarna, jakieś nowe tutaj nowe połączenia autobusowe, ponieważ nie wszędzie dojeżdżają autobusy w rejonie Sztokholmu i tego jeziora i tych wszystkich okolic, widzicie? Hmm. Dobra, to mamy dalej o tych fabrykach, które są przemieniane na mieszkania komunalne. Słuchajcie, no i to nie jest takie trudne zbudować mieszkania komunalne, nie? Można użyć budynków, które już stoją. Naprawdę nie trzeba, man måste bygga inte nya bo husen, huser, huserna można po prostu przerobić te, które już istnieją. Tutaj jest, to jest jak o szkole. Nie wiem, jaki to jest. A nie, förskola, o przedszkolach. O przedszkolach. Nie wiem, czy to jest aż takie interesujące, ale warto zwrócić uwagę, że w Szwecji sprawy dotyczące dzieci i ich szkolenia, ich potrzeb to są zawsze numer jeden sprawy. Oni bardzo zwracają uwagi, uwagę na to właśnie, żeby dzieci były wykształcone i jakoś tam się czuły. Dobra, co tu mamy? Queen Bee Trädgård och konsulttjänster. Pandemin gynnade delvis branschen. Mhm, mhm. Aha, chodzi o rozmaite parki rozrywki i tak dalej, które ucierpiały wskutek, wskutek pandemii. I jak je tam postawić na nogi, jak sobie radzą. Tutaj mamy Jakieś, jakieś sklepy z rozmaitymi e, dziwnymi rzeczami związanymi z pasją e, mieszkańców konkretnych. Tutaj się pojawiają ciągle nowe. Jest bardzo dużo reklam. Bardzo dużo reklam. Söker du en sammanhang, nya vänner eller något roligt att göra? Välkommen till Seniorliv. Bland våra aktiviteter finner du exempelvis Seniorcafé med blandade aktiviteter, rörelse, styrka och konditionsträning av olika slag, I T-café med fokus på mobila telefoner och surfplattor, föreläsningar, tematräffar och evenemang. Tu macie, zobaczcie, w Szwecji nie jest tak, że jak jesteś stary, to jesteś, to wszyscy mają cię w dupie. Nie, możesz sobie zorganizować coś takiego, co się nazywa życie seniora i tutaj mają różne aktiviteter, mają różne föreläsningar, odczyty, wycieczki i nawet są to, co słuchaj, konditionsträning, tak? Rörelse, konditionsträning av olika slag, czyli różnego typu poprawianie kondycji, ruch, spacery, tak jest, nie? Wszystko jest. To są miarą, miarą cywilizacji jest to, jak dbamy o tych słabszych, czyli miarą cywilizacji jest to, jak dbamy o dzieci, jak dbamy o starszych i tak dalej. No o zwierzęta i o przyrodę też, jakby nie patrzeć, więc Szwecja jest absolutnie liderem we wszystkich tych rzeczach. E, dobra, nawet jak się coś nie uda, to, to zazwyczaj się jednak udaje. No i rozmaite, bardzo dużo reklam jest, więc widać, że to jest taka gazeta mm, bardzo mocno ogłoszeń budowlanych, ogłoszeń mieszkalnych. To jest gazeta wyraźnie taka lokalna, której możesz się ogłosić. O, ogłaszasz tutaj, zobaczcie, Ekerö Bil, tak, Bilskadecenter, czyli Ekerö Bilskadecenter, czyli byta av rutor, separation. W każdym razie, a nie, w Ekerö, w tym miejscowości, można kupić szkło samochodowe. O, myślałem, że to jakiś kurs, ale nie. Ekerö Bilglas. Bil, Ekerö to jest to miejscowość, bil to samochód, bil, jak jest rodzaj nieokreślony, to się robi bilen, no i glas, czyli szkło oczywiście. Prova vår nya meny, tak, jest Restauracja. O, Öppet året runt, czyli cały rok o, o, otwarta. Med massa smårätter, czyli z ogromną ilością przekąsek, czyli dosłownie małych potraw. Med massa smårätter. Rätt to jest właśnie, rätt to jest danie, efterrätt to jest na przykład danie, które podajesz później, czyli deser i tak dalej. Dobra. Nie, efterrätt to jest drugie danie oczywiście. Um, no, także widzicie. Behöver du hjälp? Vi finns in Ekerö centrum och hjälper dig gärna. Tu jest takie ogólne jakieś centrum w Ekerö, czyli to Ekerö jest tam najważniejszym miastem w tym regionie, widzicie, dla tych wiadomości tutaj. Czyli to, co się dzieje jakby na, na, na mapie na lewo od Sztokholmu. Tak to wygląda. Także gazeta, aha, gazeta ma swoją już tradycję, bo jest, zobaczcie, Alltid nära dig, czyli zawsze blisko ciebie, Alltid nära dig, grundat i tutaj mamy właśnie, mamy oczywiście nittonhundra, nittonhundra, jak to tam oni mówią, fyrtio, nie, nie pamiętam jak oni czytają, niestety, to, to wypadło mi teraz, jak oni mówią. No w każdym razie oni na pewno mówią nittonhundra, czyli tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć, to oni mówią potem, czy oni mówią nio och fyra? Nie, mówią fyra nio. Tak, oni nie używają tego przestawienia niemiecko-holenderskiego. Można zgłupieć, jak się przechodzi z holenderskiego na szwedzki. O, tutaj, widzicie? Nittonhundra fortio nio, tak? Mamy grundat, tak, czyli założona. Gazeta lokalna, ale ma swoją historię jakąś już ma. Dobra, to to jest to. To jest to i o, zobaczcie, jakiś antysemita tutaj zadaje głupie pytania. Aj waj, nie wiem, muszę spytać rabina. Ojeju, jeju, muszę spytać rabina, po co nam te tunele pod Nowym Jorkiem? Oj, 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 oj. Tak, no właśnie. Tak, Somykę, tak. No i bardzo sympatyczna gazeta, taka lokalna. Nie jakaś polityczna, tylko, tylko normalna. Dla normalnych ludzi.